Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym już spotkaniu z serii Poznańskich Dni Rodziny. To trzecie nasze spotkanie w tym tygodniu. Dzisiejszym tematem jest temat, jak przygotować się do mikrowyprawy. Nasze działania są sfinansowane ze środków budżetowych miasta Poznania, dzięki czemu ich udział w tym projekcie jest bezpłatny. Chciałam tylko przypomnieć, że będzie tak naprawdę łącznie 10 webinarów, czyli oprócz tego dzisiejszego jeszcze 7 przed nami. Będą też na naszym kanale na YouTubie publikowane mikrowyprawy z panią Leśnik, które będą się odbywały po terenach poznańskich. Będziemy zapoznawali się z takimi różnymi ciekawymi miejscami, niekoniecznie bardzo popularnymi, ale też zobaczymy je z innej perspektywy, bo z perspektywy leśnika, więc nawet jeśli chodzicie w jakieś miejsca i znacie je dobrze, to może się za chwilę okazać, że czas spędzony z panią leśnik w lesie zaowocował wieloma nowymi, ciekawymi odkryciami. No i na koniec oczywiście z ostatnim dniem lipca będziemy rozsyłali wszystkim uczestnikom tego projektu nasz webinar, który jest podsumowaniem tego wszystkiego. Dobrze, tak więc dzisiaj jak przygotować się do mikrowyprawy. To jest temat, który jest mi bardzo bliski, ponieważ ja bardzo często wybieram się na mikrowyprawy z moją rodziną i nie tylko, bo też z mieszkańcami miejscowości, w której mieszkam, czyli tak naprawdę członkami klubu odkrywców Leśne Dziki, ale zdarza nam się też organizować takie mikrowyprawy niejako dla publiczności, gdzie osoby inne mogą dołączyć do nas. No i wówczas rodzi się pytanie, no to jak mamy się przygotować i co to w ogóle jest ta mikrowyprawa, więc teraz troszeczkę chciałabym rozpocząć od tego tematu. Czym ta mikrowyprawa tak w ogóle jest? To najczęściej kilkugodzinna przygoda, która się odbywa w terenie i tym się różni od wyprawy takiej zwykłej, o której myślimy, myśląc o tym słowie, to najczęściej ona się odbywa tak naprawdę w niedalekiej odległości domu, zwłaszcza jak mamy małe dzieci, no to trudno jest nam jechać kilka godzin gdzieś tam daleko, ale zależy nam na tym, żeby być na dworze, być z dziećmi w dobrej relacji, spędzić sobie ciekawie czas. No i ta mikrowyprawa, ona jest takim elementem, który wymaga od nas przygotowania. Dlaczego wymaga od nas przygotowania? No bo chcemy iść gdzieś na przykład w głąb lasu albo chcemy gdzieś trochę dalej pojechać, a jak mamy małe dzieci, to musimy to wszystko sobie bardzo dobrze logistycznie zaplanować. Na przykład co będziemy jeść, gdzie będziemy jeść, jakie stroje będą odpowiednie, no bo nie będziemy przecież brali na przykład 5 par butów, więc buty muszą być dobre. Musimy zaplanować rzeczy dla siebie, rzeczy dla dziecka i jeszcze skorzystać oczywiście w tym <laughs> czasie i mieć jakąś przyjemność z tego, co robimy, a nie tylko się umęczyć. Więc takie mikrowyprawy to takie małe przygody, które są profesjonalnie przygotowane przez nas, tak? Jesteśmy my dobrze profesjonalnie do nich przygotowani. No i po co są takie mikrowyprawy? Można by się tutaj zastanowić nad tym oczywiście troszeczkę. Na pewno istotnym elementem jest to, że dzieci dużo chętniej uczą się i nawet nie do końca zdajemy my i one sobie z tego sprawę, że one się uczą przez kontakt z rówieśnikami i przez praktyczne doświadczanie tego, co same, o czym widziały, o czym słyszały, o czym przeczytały w książkach. I teraz jeśli pójdziemy na taką mikrowyprawę, no to dzieci mają szansę tego wszystkiego po prostu doświadczyć, że tak powiem, organoleptycznie. Na pewno taka mikrowyprawa też jest większym gwarantem sprawności, ponieważ jest tam zupełnie inaczej na takim klasycznym placu zabaw. Na takim klasycznym placu zabaw wszystko jest miękkie, są balustrady, są barierki, jest wiele różnych zabezpieczeń. W lesie na takiej mikrowyprawie tego oczywiście nie ma, więc wyzwanie ruchowe dla dzieci jest zdecydowanie trudniejsze. Jeśli to wyzwanie jest trudniejsze, no to dzieci też muszą się dużo bardziej skupiać i być dużo bardziej zaangażowane w to, co robią i jak robią, więc tutaj ta ich sprawność, koncentracja uwagi, czucie własnego ciała, takie działania z zakresu czegoś, co się nazywa czucie głębokie, czyli orientacja w schemacie własnego ciała. To są wszystko rzeczy, które dzieci w lesie mogą sobie dużo bardziej i dużo sprawniej przyswoić <laughs> i poćwiczyć. Kolejnym takim elementem jest to, że takie dzieci, które spędzają czas na takich mikrowyprawach, na dworze, są ileś czasu na tym dworze, nie tylko te przysłowiowe pół godzinki, to one też zyskują większą pewność siebie, są lepiej zorientowane w tym, co potrafią i czego nie potrafią i jeśli uda im się na przykład wdrapać na jakiś powalony konar, to odczuwają olbrzymi sukces i satysfakcję z tego powodu.
Oprócz tego bycie na dworze, na takiej mikrowyprawie wpływa bardzo pozytywnie na sprawność naszego organizmu i o tym będzie jeszcze kolejny webinar cały, o tym, jak to bycie na dworze wpływa na nasz organizm i w jaki sposób kontakt z przyrodą i bycie na dworze jest źródłem dobrej odporności naszego organizmu. Będziemy o tym jeszcze sobie rozmawiać w przyszłym tygodniu, więc już całkiem niedługo. No i taka mikrowyprawa, ona stymuluje i układ odpornościowy, i układ krwionośny, i układ nerwowy, i układ hormonalny, więc tak naprawdę wszystkie obszary naszego funkcjonowania takiego fizjologicznego. Więc warto tutaj też o tym myśleć w kontekście takim, że taka mikrowyprawa to tylko nie jest czas spędzony na rekreacji, czas spędzony na edukacji, ale to jest też czas spędzony na dbaniu o własne zdrowie. No i kolejnym takim tutaj elementem jest to, że takie mikrowyprawy niewątpliwie mają bardzo duży wymiar społeczny i są nawet badania, które mówią o tym, że osoby, które częściej wychodzą na dwór, mają dużo więcej i dużo lepszych relacji społecznych niż te osoby, które siedzą w domu. No i myślę, że tutaj nie trzeba robić wielkich badań naukowych na ten temat, jest to dość oczywiste, bo jeśli wychodzimy na dwór, no to mamy szansę spotkać inne osoby. No ale to nie o to tylko chodzi, oczywiście teraz zwracamy też uwagę na różne kwestie związane z odległością od innych osób, ale generalnie te relacje społeczne, one na dworze na pewno są dużo, dużo bezpieczniejsze, można zachować większą odległość, też to powietrze cały czas cyrkuluje, więc to na pewno sprzyja naszej kondycji zdrowotnej. Dobrze. To tutaj takie pytanie moje, kiedy można zacząć chodzić z dzieckiem na mikrowyprawę?